Cześć, z tej strony Kresio i ze mną jest...
Alan 06.
A to jest seria Być Najlepszym, czy jakoś tak, w której gramy Pokemony w różne serie i będziemy, no jak seria mówi, stać się najlepszym, jak wiecie, w tej pierwszym openingu Pokemonów. I o co w ogóle chodzi, że już widzimy się w jakimś dziwnym miejscu? Dlatego, że widzicie, że obok mnie jest też Alan i ja gram w Pokemon Leaf Green, on gra w Pokemon Fire Red.
Tak, siema.
Czyli no wiecie, niby takie same serie, ale się różnią. <clears throat> I będziemy tak grać sobie razem tą jedną grę. I mamy swoje Pokemony. Ja już na jego złapałem, mam Squirtla wziąłem i złapałem Mankeya. I nic nie levelowaliśmy Pokemonów, dopiero teraz będziemy wchodzić do lasu Viridian. I będziemy, no, łapać Pokemony. <clears throat> Albo po prostu expić, bo mamy dwa Pokemony, przynajmniej ja mam dwa Pokemony, które na tą salę mi wystarczą. Jakie wyleweluję. I teraz...
A tu coś znalazłem.
No, tak, to jest taki token. Ja też sobie idę, bo to jest potion.
Potion. No.
Potiony się przydadzą.
Zawsze coś. I tu będzie teraz ten dziadek, z czego pamiętam.
No. Który będzie nam uczyć łapać Pokemony.
To idziemy.
No. <clears throat> Dobra, i uwaga. Bierze Willa.
Ja już złapałem.
Pokeball. I uwaga. Będzie od razu rzucał. Na full HP. To ten dziadek jest po prostu hardcorem.
Hardcorem.
On jest bogiem tej gry. On nie musi nawet osłabiać Pokemonów, żeby je łapać.
A jak tu widzicie na prawej kamerce u Kresia, jak jest jego ekran, to ten dziadek w walce ma włosy na głowie, a tu nie ma normalnie. To jest taki błąd moim zdaniem. Niedorobione.
Nie, po prostu to jest sprint, który jest cały czas różny.
Dobra.
Wszędzie. Dobra, już jesteśmy w sumie na drodze numer 2. Więc tutaj już są inne Pokemony.
Tu już Mewtwo można złapać, z czego pamiętam, w różnych wersjach był. Chyba jak patrzyłem to.
Legendarnego Pokemona, który jest na samym końcu.
Znaczy tego, jak tam się... A tu był Pikachu.
I dobra. Jesteśmy w lesie. W lesie Viridian, w którym można spotkać różne Pokemony robacze.
No.
Będziemy musieli się czegoś lepszego nauczyć, bo on na razie jest Bubble, który zadaje 20 obrażeń.
Tak. Ja mam oczywiście ognistego Pokemona Charmandera. Więc ja tu jestem lepszy od Kresia na razie.
Dlatego...
I co? I będziemy tam do góry przechodzić.
Znaczy, jeżeli bijemy najpierw do góry, później w lewo, później do góry, później w lewo, później na dół, później w lewo, później do góry.
O, 9. level już mam. My sobie robimy to wszystko na speedzie.
Bo takie łapanie, bo takie po prostu szukanie Pokemonów, no to jest stracenie czasu.
Tracimy czas tylko.
Takie levelowanie.
Ja tu będę chciał właśnie złapać jednego Pokemona. Chyba wiesz, jaki to jest Pokemon.
O ile ci się trafi.
Tak, o ile mi się trafi, bo właśnie teraz wyszedłem.
Bo w tym lesie oczywiście jest Pikachu, który jest rzadkim Pokemonem tutaj do trafienia. Nie wiem, ma mało bardzo procent szans, żeby się tutaj zrespić. Ustawmy sobie teraz Pokemona... Nie, nie Pokédex. Pokemona. Mankeja naszego. Bo on też musi trochę podelevelować sobie.
Podelewelować, no.
Bo nie ma jeszcze żadnej zdolności walczącej, a taka się naprawdę bardzo przyda.
Ja też muszę iść wyhealować swojego Pidgeya, którego teraz właśnie niedawno straciłem i na Charmanderze już szybko wbiłem 10. level, więc widzicie, na początkowych levelach no to szybko to się strasznie.
No, to jest jeszcze jakiś Pokeball.
Wiem, to tak po prostu jest. Fajnie można sobie pofarmić i możemy w sumie live'a z farmienia zrobić czasami, jakbyście chcieli.
Znaczy to będzie na tyle nudne, że...
Że raczej. O, tu kolejny jest Pokeball.
Wiecie, nie wiem, czy chcielibyście zobaczyć farmienie Pokemonów. Tym bardziej, że to ciężko nam organizacyjnie będzie zrobić. <clears throat> Bo ciężko by było nam program ten, którym nagrywamy, przerzucić tą obramówkę, bo tą obramówkę dorabiamy później, wiecie, w montażu. Żeby było ładniej i ciężko by było cokolwiek zrobić. Chyba żeby się zrobiło jakąś nową, no ale to byście musieli naprawdę nas przekonać, znaczy mi, żeby się chciało coś zrobić więcej.
No. No bo to strasznie dużo pracy jest przy tym, żeby zrobić taką obramówkę. To jest naprawdę piękny efekt, więc
Ja prawie przy robieniu tej obramówki zginąłem.
sam. No to naprawdę. Mnie akurat wtedy w domu nie było, jak Kresio go robił, ale wiem, co to jest montowanie filmów.
Darłem się w śmierć.
Jeszcze w taki upał, to niech nie chce się robić filmu.
Ładny crit shot.
Dobra, no Squirtle jest. A, nie, a, Michael jest oczywiście. No, i gdybyśmy tutaj grali bez speeda, no to ciężko by było, bo byśmy musieli jeszcze wcześniej wyekspić nasze Pokemony, ale nam się tego nie chciało. Znaczy można by było, ale no, jako ja ekspert uznałem, że nam nie będzie potrzebne, no ale jednak zapomniałem, że mam walczącego Pokemona na takie Pokemona. On ma łatwo tutaj w lesie, ale będzie miał wszędzie później, bo nie ma żadnego efektywnego Pokemona na lidera.
Tak, tak. Bo lider teraz będzie kamienny, tak?
To będzie Brock.
A na kamienny...
Uuu, no i Alan znalazł Pikachu.
No to nice. No i mam efektywnego teraz na drugiego lidera.
Ale na pierwszego nie będziesz.
Sobie będę łapał tego Pokemona.
Udało się.
W sumie mam taką zajawkę.
Dużo levela. Oj.
Nie będę w niego uderzał, bo mogę go zabić. Ale...
Jeżeli coś Pokemon. Zobaczmy, jak będzie. Bo nie efektywny, tak jak zobaczyłem. To szybko musimy zmienić.
Czy
Alan łapie Pokemona.
będę kopiował?
Jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego i jak się co robi tutaj i dlaczego tak jest, no to nie będziemy się powtarzać, to nie, tylko wejdźcie do Alana.
Dobra.
U Alana będziecie mieli wszystko wytłumaczone.
Zaryzykować Emberem, czy...
Mógłbyś wziąć PJ'a, bo ma mały level.
Nie mam PJ'a. Z tego zrobiłem. Dobra, jest. Czy teraz go złapię? Czy będę takim hardcorem? Mam Pikachu. Mój trzeci już Pokemon.
Niestety będę musiał to domontować.
Tak.
A w tym odcinku mieliśmy dojść do lidera, może się z nim zmierzyć, nawet zdążyć.
O, i od razu mówimy, że...
Znaczy nic nie mówimy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak co robimy w tej serii i jak będziemy to kombinować, to po prostu wejdźcie do Alana.
Tak. Link do mojego kanału macie w opisie albo do odcinka. I na razie dobrze wyekspiłem. Teraz jeszcze muszę switch. Trochę wyekspić tego Pikachu.
Pikachu.
Co nacisłeś?
Chyba to. Chyba.
Nie naciskaj, bo my niektóre guziki mamy takie same przypisane. <clears throat> Bo wiecie, gramy na jednym emulatorze w dwie gry. I to trochę guziki czasami nam się mieszają.
Mam Thunder Shocka.
I to na dwóch klawiaturach. O, tutaj ten sprzęt, gdybyście zobaczyli, to byście ogłupieli. Ale my już tak kiedyś graliśmy w inne Pokemony i bardzo ciekawie się gra, jak już się zrobi. Pikachu zostanie zabity przez Pikachu. Ja też bym chciał Pikachu, ale jak Alan go już ma. Low kick jest bardzo słaby na Pokemony typu robaczego. A w ogóle? Nie, nie zmieniamy Pokemona. Mamy już ósmy level. Dobra, i zobaczmy, jak tam na razie nasze Pokemony wyglądają. Bo dostaliśmy właśnie nowe też ataki, więc też można by było zobaczyć. Nasz atak zwiększył się od poprzedniego odcinka bardzo dużo. Speed troszeczkę, no i reszta statystyk tak mało. I dostaliśmy low kicka. Co możecie zobaczyć, low kick nie ma zero mocy, ale low kick działa w ten sposób, że jeżeli przeciwnik, na którego gramy, jest duży, ma, wiecie, jest, jak to powiedzieć,
Wysoki.
gruby po prostu, to wtedy bijemy mu bardzo dużo.
Na przykład jak...
Jeżeli ktoś jest mały i taki ten, no to będziemy mu bić mniej.
Na przykład Snorlax.
A tym bardziej, że Caterpie są małe i jeszcze typ robaczy, znaczy typ walczący jest nieefektywny na typ robaczy.
Nie wiem, czy teraz zauważyliście, ale popełniłem wielki błąd, bo chciałem złapać tego Pikachu na 5. levelu i straciłem Pokebola wszystkie.
Czy ty, Alan, chciałeś właśnie zrobić najgorszą rzecz trenera, czyli złapać Pokemona, który niby jest lepszy i wyrzucić starego? Jesteś bezduszny.
Dzięki.
Dobra, zobaczmy jeszcze u naszego Squirtla. Nasz Squirtle ma już dużą specjalną obronę i obronę. No i specjalny atak też się wzrasta z czasem. No mamy bąbelki i mamy nowy atak Widow, który, nie wiem w sumie, który jest też atakiem takim jak Tail Whip, tylko że lepszym i wodnym chyba z tego co wiem. Albo coś tam robi. <clears throat> Więc idziemy dalej. Chcemy zdobyć Metapod. Czyli Pokemon Kokon, który i tak nic nam nie będzie bić.
A później będzie motyla wywoływał. Taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział.
Metapod ewoluuje w Butterfly, a Kakuna ewoluuje w Beedrilla.
Tak.
W sumie Beedrilla bym chciał mieć, bo Beedrill jest ciekawym Pokemonem i bardzo mocnym.
Silnym, no.
Ale mam Mankeya, a nie chcę Pokemona normalno-robaczego, tylko no wolę walczącego, który jest walczący.
O, Tail Whipa mam.
Spróbujmy przejść. Dobra, tu jest jeszcze jeden trener, więc ja sobie chętnie wezmę i zamienię Pokemony, bo mój Mankey już dyszy ledwo.
Dobra.
Tak samo jak mój Pikachu, ale po farmie na tych PJ-ach.
<clears throat> Alan ma teraz...
A to jest...
Ale mam iść dalej, Alan, a nie ekspić Pokemony. Wyekspić sobie później i tak ci nie będzie potrzebny na kamienny Pokemony, Pokemon taki. Dobra, zobaczmy Withdraw. Tak, Withdraw nam zwiększa defa.
A PJ będzie...
Zmniejsza przeciwnika.
Następna ewolucja PJ'a będzie dobra.
<clears throat> Nie. Tak, ptaki nie są dobre. Taki czy ataki.
No to się
Ogólnie masz skład taki dość wątły. No cokolwiek w sumie byś nie wziął, no to możesz jeszcze zrobić coś takiego, że znajdziesz Nidorana w tej trawie, <clears throat> gdzie jesteśmy obok. Przepraszam za takie, wiecie, pocharpnięcia czy coś, dlatego że cały czas mam oznaki, wiecie, choroby i tak dalej. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że moje granie w Pokemony nie skończy się na Fire Redach, nie wiem czy jak tam z Alanem, bo ja będę chciał po prostu przejść z wami przez cały region, zobaczymy jeszcze jak to będzie. Bo od początku kanału myślałem, żeby prowadzić te Pokemony, bo to jest jedno co lubię po prostu te Pokemony i wszystko, a tego nie ma.
lubisz. W sumie jakby tak nie patrzeć, no to my od małego Pokemony oglądamy.
No pooglądamy, ja oglądałem Pokemony, grałem w Pokemony i ogólnie.
Taki Pokemoniarz.
Dobra. Mamy ciężką sytuację.
No.
Taką.
To do widzenia.
Spokojnie, mamy plecaczek, a w plecaczku mamy potionki. Więc Mankey ma całe HP teraz.
A to ja sobie na easy zrobię. Bo ja mam swojego Charmandera.
I atakujemy Scratchem.
No bo w sumie jakby tak nie patrzeć,
No i udało się.
lidera kamiennego bym mógł... O, to jest Brock, tak?
Tak.
To bym, wiesz, jakbym mógł go pokonać? Jakbym teraz ewoluował mi Charmander, a niedługo się stanie.
Charmander, gdyby zdobył właśnie tego.
16. 16.
Metal Claw, tak?
Siema.
No to możesz mi dać radę.
Akurat teraz zostanie.
Dobra, i w tej trawie też pokażę wam. Nie wiem, czy się uda.
Ale tak.
Ale jeszcze walnę sobie pokusy. Dobra. Dawaj szybko, Alan, bo trzeba iść na lidera, a ja będę na ciebie czekał.
Spoko. I na pewno nie będzie prosty ten lider, bo on ma Sajona, tak?
Co?
On ma tego robaka takiego kamiennego.
Tak, Onixa.
Onixa.
I Geodude'a. A wcześniej przeciwnik ma Sandshrew, czyli Pokemona tego, piasku.
Wiesz. Znaczy tego pancerza.
Ziemnego. To jest Pokemon ziemny, Sandshrew.
No.
No już. Ostatnio, dobra. Mhm. Jeszcze to zniknął. Który masz level na Squirtlu?
Level? 12.
O, to ja przegoniłem cię.
A który masz level na PGA?
To siódmy?
A ja mam 10 na
O.
Więc widzisz, więc to jest, że levelowo jestem większy. Mniej więcej, dobra. Idziemy do sali szybko, od razu. Bo trzeba, bo długi już ten odcinek się robi.
No.
Dłuższy chyba od twojego. Ile w
Nie, mój 13 po zmontowaniu.
No to nasz już jest 15 bez montowania, czy nawet więcej. <clears throat> A więc wchodzimy. I tutaj nie skipujemy. Bo o to chodzi, że będziemy walczyć z liderami, z takimi ważnymi, bez skipowania, żeby było ciekawie. Bo to są już potężne walki, których nie można skipować.
I Metal Claw działa na kamienie.
Tak, powinien działać dobrze. No nie tak dobrze jak na przykład mój low kick, no ale wiesz, powinien bić obrażenia. No widzisz, zadajesz tyle samo co ja.
O.
Znaczy ty masz level większy, więc...
Tak.
Dobrze zrobiłeś expiąc tylko na przykład tego właśnie Charmandera, bo teraz możesz sobie na spokojnie właśnie...
Teraz mogę wygrać.
No.
Bo mało mi robić. O, ale 15 level. I może mi teraz ewoluuje potem.
Oby nie. To dopiero na twoim odcinku ewolucja, żebyśmy mieli dobry clickbait.
Nie. Scratch.
Nie. Dobra, trzeba zmienić Pokemona, bo
Dobra.
na ziemię nie jest aż tak.
Ja sobie radziłem, trochę tam używałem tego speeda, ale to żeby nie przedłużać.
Używamy bąbelek.
Dużo dostałem.
Ale właśnie o to chodzi, Alan. Nie używaj speeda, bo to tak nie działa.
To tak. Idę wyhealować swojego Pokemona i myślę, że Brocka pokona na easy. Swoim.
Nie trafiłem. I kogo pokonamy? No, pokonamy.
I mam taki myk. Kiedyś pamiętasz, jak się expiło Magikarpia w takich, jak się robiło, jesteś na wyższym i lecisz tam gdzieś jakimś ptakiem na te słabe wioski i łowisz Magikarpia. I później robisz, że najpierw wystawiasz Magikarpia i zamieniasz na innego Pokemona i Magikarp ci się expi. No i tak zrobię podczas
Dobra, ja idę już walczyć z Brockiem.
Dobra.
A w sumie poczekam na ciebie, żebyśmy zaczęli razem. I tylko masz go nie przyspieszać. No, Nie wiem, czy słyszę.
Czekaj.
That the rock, jak mówię. That nie, that right, that rock.
No i pierwszy lider.
Już wiem, jak będzie mój odcinek. Już wiem, jak mój odcinek będzie się nazywał.
No i easy peasy. No ci
No nie.
tu już widać, że nie jest aż tak łatwo.
A masz sand attack? To nawalę go sand attackiem, żeby mógł cię trafić. A, nie zdążyłeś. Kryta ci zadał, ale ham.
Dobra. Pora to skończyć. Więc kolego, nie wiem, po co się skomplikowałeś, ale
Nie używaj speeda. Jak ci można mówić?
spokojnie.
Levelujemy na 13 level.
A jebi.
Statystyki nam się dobrze zwiększają.
Co jest? Czemu on się
Uczymy się Water Guna, czyli w końcu coś przydatnego może. Bo Water Gun bije 40 i zababla go od razu bijemy, nie? Bo tam teraz, wiecie, zmniejszenie ataków i tak dalej jeszcze się nam przyda na przykład przy innych przeciwnikach.
Ty, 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 ty.
No i zmieniamy Pokemona.
Zabij.
Fajnie.
Dobra, typie. Jak cię Pikachu zabije, to jesteś naprawdę tam.
No i Water Gun pięknie, Onixa na jeden hit.
Ło, ale mi mało zadał.
Dostajemy 14 level.
Maybe go zabi Pikachu? Pa, widzisz tej Louisa, tak się to robi. <laughs> Sparaliżowałem go? Tak się mówi? Ti, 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 ti. Odpaliłem. Oj. Bandyta.
Dostajemy oczywiście odznakę i możliwość używania flasha, którego jeszcze nie dostaliśmy.
Oj. Metal Claw.
Poczekaj.
Zabij go.
A, dostaliśmy TM. Z tego co wiem, to jest... No, Technical Machine, to jest TM-y, są dla Pokemonów, uczą ruchów ich i tak dalej.
Nie. To dobra. Nie wiem, co teraz zrobić, bo mi ewoluuje mój Charmander.
Mamy Rock Tomba. Nie, może na 17.
Nie, 16.
Dobra. Poczekam.
No i Alanowi ewoluuje Pokemon.
Charmeleon odpalamy.
Ale Alanowi było potrzebny taki level, dlatego że z jednym Pokemonem musiał walczyć praktycznie, który jest nieefektywny.
No właśnie.
Więc chodź się, Alan, ustaw i się pożegnamy.
Dobra, to tak.
Dobra. A więc następny odcinek będzie u Alana, będziemy przechodzić przez drogę, jakąś tak kamienne wyzwanie czy coś w tym stylu. I zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście dostaniemy jakieś tam jeszcze itemy, jeżeli wiecie, jakie to ten. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać przynajmniej połowę jaskini. Na pewno nie całą na Alana odcinku będziemy pokonywać, ale zobaczymy. A więc to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć i na razie.